Cześć fani wrestlingu, tutaj Samotny Wilk, a dzisiaj witam w pierwszym audiologu pod tytułem W W E Top pięć Superstar. Oczywiście ten ranking jest, y, według mnie. Niektórzy pewnie nie będą się z nim zgadzać, ale to jest moja seria, więc, y, ja stworzyłem ten ranking i uważam go za coś fajnego i no i zaczynamy. Numer piąty to The Rock. Y, bardzo mi się podobają jego walki. Y, cieszę się, że całkiem niedawno powrócił do W W E po prze-, po długiej przerwie. Y, jak wiecie, walcząc był zainteresowany pasami, y, o większej wadze typu World Heavyweight Champion, a także W W E Champion. Y, jeszcze za czasów W W F zdobył, y, zdobywał tytuły tag teamowe z Mankindem, z Mike'em Foleyem, jak kto woli. Y, bardzo dobry wrestler. Y, ogólnie aktor, bardzo mi się podobają filmy z jego udziałem. Y, teraz niedawno wyszedł film, y, Szybcy i Wściekli, y, sześć bodajże, y, i on tam też występuje w piątce, tak samo występował. Polecam do obejrzenia. Y, no to na, na pozycji numer pięć jest The Rock. Na czwartym miejscu jest Hulk Hogan. Y, kiedyś on zajmował u mnie większ-, większą pozycję, ale to się zmieniło. Y, to nie, to nie znaczy, że przestałem go tak bardzo lubić, jak go lubię. Y, podobały, podobały mi się jego walki w W W F. Y, obecnie występuje w T N A. Bardzo go podziwiam za to, ile ma lat i jeszcze walczy w ringu. Tak jak już powiedziałem wcześniej, w T N A. Y, podoba mi się jego wizerunek, jaki wychodzi na ringu, to jego te barwy żółto-czerwone. Y, był członkiem N W O, ale to już wiecie na pewno. Y, no i fajny jest jego finisher Guillotine Leg Drop. Wiele okazji miałem do o-, oglądania jego finisherów.
Bardzo wchodził w interakcję z fanami, bardzo fajny wrestler. Ok, to przechodzimy do pierwszej trójki. Numer trzy to będzie Goldberg. U Goldberga mi się bardzo podobają występy w W C W, W W E, i bo był praktycznie niepokonany. Ci, co oglądali jego walki, to pewnie wiedzą. Wiele walk wygrywał bez problemu. Wykonywał najpierw spear, a potem jackhammer czy na odwrót i to kończyło walkę. Bardzo fajny wrestler. Jego wejściówka mi się bardzo podobała, ta w iskrach taka, jeszcze ta muzyczka w tle. Yy, bardzo podziwiam Goldberga, szkoda, że już nie walczy, ale w końcu ile on ma lat. Yy, walki typu Triple Threat Match wygrywał. Ogólnie bardzo fajny wrestler. Fajne jeszcze było jego walka z Evolution. Też dał trochę im popalić, polecam walkę. No, ale Goldberg na trzecim miejscu w moim rankingu. Myślę, że zasłużone miejsce. A więc przechodzimy do numeru drugiego. Na drugim miejscu w moim rankingu jest Triple H. Yy, Triple H yy, też bardzo fajny wrestler. Yy, całkiem niedawno przejął władzę w W W E. Yy, a tak to z wcześniejszych lat to podobała mi się obecność jego w D X, yy, z Shawn Michaelsem, a jeszcze wcześniej z Road Doggiem, X-Paciem, też Shawn Michaelsem, yy, i Billy Gunnem, o i Chyną. Yy, no, tylko nie podoba mi się to, że ściął włosy. Według mnie i pewnie w, według wielu w długich włosach wyglądał lepiej. No i co by tu dużo gadać. Bardzo fajny wrestler, Triple H, przyjaciel Shawn Michaelsa. No, Triple H na drugim miejscu w moim rankingu. I uwaga, na pierwszym miejscu w W W E Top pięć Superstar według mnie to The Undertaker. Tak, The Undertaker. Bardzo, bardzo mi się podobają jego walki na W M-kach, jego streak na WrestleManiach dwadzieścia jeden do zera, jego walki z Triple H'em, H B K-em, The Rockiem, Hulkiem Hoganem, ogólnie jego wizerunek tego grabarza. <clears throat> Jego walki pamiętamy na przykład z Yokozuną albo z Giantem Gonzalezem.
Wygrywał walki, jak już powiedziałem, na W M-kach. Jest bardzo, bardzo dobrym wrestlerem, niepokonanym na WrestleManiach. I to bardzo mi się w niego podoba. Jest to mój ulubiony wrestler i to mogę powiedzieć bez żadnych ale. Yy, The Undertaker, Dead Man, tak. Yy, ostatnio, na ostatniej WrestleManii walczył z yy, Triple H'em i, i pokonał go oczywiście, co Triple H nie, Triple H'owi nie udało się, <clears throat> przepraszam, <clears throat> chrypa, yy, nie udało się pokonać i przerwać streaku Undertakera. A więc tak, podsumowanie mojego rankingu: piąte miejsce The Rock, czwarte Hulk Hogan, trzecie Goldberg, drugie Triple H i pierwsze The Undertaker. Okej, dzięki za wysłuchanie. To był pierwszy audiolog. Yy, zapraszam do słuchania następnych audiologów, komentowania, subskrybowania, oceniania mojego kanału. Jeśli zasubskrybujecie mój kanał, to na pewno nie pożałujecie dużo wiedzy o wrestlingu, wyniki z różnych federacji, takich jak Ring of Honor, W W E, T N A. No i dziękuję za wysłuchanie, trzymajcie się, tutaj Samotny Wilk.